Właśnie mam nadzieję, że pan redaktor nie ma lęku wysokości, bo sobie specjalnie stanęliśmy tak, żeby było 10...
Nie jest strasznie.
Nie jest straszne. A tak w ten sposób wywieramy presję, prawda, na naszych gościach.
Jakbyśmy mieli tutaj stanąć, to by była presja.
Ale to jest dobry pomysł, następny raz tak zrobimy właśnie. Może ktoś będzie miał lęk wysokości, prawda, wtedy się nam wygada.
<laughs> Świetnie.
Warto pochwalić krakowskich studentów z UJ-u, bo potrafią zorganizować profesjonalną galę, tak? Rozdania nagród dziennikarskich.
Ja jestem pod wrażeniem. Powiem szczerze, byłem na paru galach, które były o wiele gorzej zorganizowane niż ta tutaj. Pełen profesjonalizm i jestem pod dużym wrażeniem. No i audytorium robi gigantyczne wrażenie, jak się wchodzi, pełna sala. Ponad 1000 osób, tak? Dzisiaj było.
Szczególnie, że o studentach krąży obiegowa opinia, że tylko sex, drugs and rock and roll, prawda? <laughs> Okazuje się, że się uczą i jeszcze organizują fajne imprezy dla dziennikarzy. Może pan pokazać do kamery?
Proszę.
To jest nagroda, dokładnie, ale to jest nagroda w kategorii prowokator.
Oto. Druga już. No.
Cieszy się pan z tej nagrody?
Tak, bo ja się czuję prowokatorem. Chcę prowokować do myślenia polityków, ale też widzów.
A możemy pana sprowokować?
No proszę.
No bo tak naprawdę my tutaj mamy listę tych nagród, tak? I prowokator to jest jedna z tych nagród, a ona mówi o tym, że nagradza ludzi, którzy prowokują do myślenia, tak?
Mhm.
Ale są też nagrody, które premiują za rzetelność dziennikarską. Nie lepiej by było dostać taką nagrodę?
No już dostałem takie.
Ale od studentów tutaj.
No dostałem nawigatora. Ale ja nie uważam, żeby kategoria prowokator była złą kategorią. Wręcz przeciwnie, ja czuję się prowokatorem. Znaczy, uważam, że bycie dziennikarzem to jest właśnie prowokowanie do myślenia, do działania. Na tym polega też nasza praca.
No właśnie,
Prowokator nie oznacza, że to jest ktoś nierzetelny.
ale prowokacja to jest słowo, które pasuje do tego takiego słownika. Robimy show, prowokujemy, gramy emocjami, prawda? Czy uważa pan, że media współczesne, te największe, zajmują się ważnymi sprawami? Bo na przykład mnie to uderza i pewnie też miliony ludzi w Polsce, że zajmują się bzdurami tak naprawdę. Bo co to jest? Co to są przepychanki w PiSie na przykład?
Często tak. Często media zajmują się bzdurami, zgadzam się. Często my, dziennikarze, idziemy na łatwiznę, zapraszając do studia polityków, którzy ględzą naokoło, nie mając wiele do powiedzenia, ostro się kłócąc. Tak, zgadzam się. Media często zajmują się nie najważniejszymi sprawami i idą czasami na łatwiznę. Ale też uważam, że nie można generalizować, tak? Znaczy nie można powiedzieć, media są tylko takie albo są tylko takie.
Poruszane są różne tematy. Ja uważam, że w swoim filmie, który doprowadził mnie do tej nagrody, poruszałem sprawy bardzo ważne, prowokując polityków i prowokując widzów, więc nie uważam, żeby prowokacja oznaczała, że zajmuje się człowiek czymś nieważnym. Wręcz przeciwnie, ja uważam, że w tym filmie zająłem się sprawami super ważnymi.
Ja się zgadzam. To jest racja, że tam była ogólnie poruszana myśl, że politycy kłamią.
Nie, to jest moim zdaniem, znaczy było też takie pytanie, tak, czy politycy kłamią, ale sprowadzanie tego filmu tylko do kwestii, czy politycy kłamią, byłoby banalne, ponieważ jak zapytam, politycy kłamią?
To jest banał, to jest truizm, tak?
No tak, no.
To co pan chciał przez to jeszcze powiedzieć?
Nie, chciałem pokazać, jak wielkie znaczenie mogą mieć słowa polityka na życie, jak wielkie znaczenie dla zwykłego człowieka, tak? Jak mogą wywrócić jego życie do góry nogami, a jednocześnie pokazać, jak politycy przywiązują małą wagę do tych słów. Rzucają je sobie, nie myślą, co się dalej stanie, jak manipulują słowami, jak manipulują odbiorcami, czyli nami wszystkimi, manipulują mediami. I po to był mój film. Pytanie, czy politycy kłamią, jest banalne. Każdy odpowie tak, kłamią. Mhm. A ja chciałem pokazać mechanizmy i chciałem pokazać, jak kłamstwa, słowa polityków wpływają na życie ludzi.
To było trochę granie emocjami, przyzna pan. Nie, bo ja cały czas uderzam,
Znaczy, no, granie emocjami, no ale przez to powstał według mnie ciekawy film, interesujący, który o godzinie był emitowany 22:35 i trwał dobrze, skończył się po północy, który obejrzało, teraz nie pamiętam dokładnie, ale chyba prawie 2 miliony ludzi. No to uważam, że super, tak. Że ten film przykuł uwagę i był interesujący. Nie sztuka zrobić nudny film o ważnej sprawie. Uważam, że sztuką jest zrobienie ciekawego filmu o ważnych sprawach, tak żeby ludzie chcieli go obejrzeć.
Ja trochę uderzałem w tą właśnie grę emocjami, bo pan tam grał emocjami rodziców, którzy stracili synów walczących na froncie w Iraku, tak?
No tak, tak, tak.
Ale też chodziło mi o pana program Teraz My z generałem Jaruzelskim, gdzie starszego gościa odcinamy się od jego przyszłości, prawda?
Mhm. Mhm. No nie można się odcinać, nie, no nie można.
Gruba linia, ale okej, ale jakby...
No ale my nie rozmawiamy teraz tak sobie, tylko rozmawiamy, ponieważ zaprosiłeś mnie do rozmowy, bo dostałem nagrodę, bo mam jakąś przeszłość dziennikarską, jakieś osiągnięcia, jakieś wpadki i o tym rozmawiamy.
Tak.
My zaprosiliśmy Jaruzelskiego nie dlatego, że Wojciech Jaruzelski wyabstrahowany z rzeczywistości nas interesował, tylko ten konkretny, ten, który ma taką przeszłość, a nie inną, więc nie można powiedzieć, o teraz odcinamy.
No tak.
Mnie interesuje, co człowiek, który, jak sam mówi, stoi już właściwie nad grobem, myśli, czy zastanawia się czasami.
Ale to był lincz.
Na czym polegał lincz w tym programie?
To był lincz. No bo raz, że ja nie chciałbym, żeby z mojej wypowiedzi powstała jakaś linia obrony generała Jaruzelskiego.
Ale jaki lincz?
Ale to był lincz. Bo to było obrzucanie emocjonalnym mięsem faceta, który tak naprawdę nie miał za bardzo jak się bronić.
Ale co było emocjonalnym mięsem? To, że...
Świadectwo ludzi, którzy byli emocjami i panowie zagraliście precyzyjnie emocjami ludzi, którzy prawie płakali wam do kamery.
Ale proszę bardzo, ale ci ludzie tak czują. Czy to byli aktorzy wynajęci?
Ale to już było.
Czy to było... No ale co?
Ale to już było. To było odgrzewanie troszeczkę.
Ale gdzie było? Ale proszę mi powiedzieć, gdzie generał był skonfrontowany w ten sposób z tymi ludźmi?
Ale w wielu publikacjach prasowych, a z tego był spektakl, tak?
Ale w publikacjach prasowych, ale ja chciałem, żeby generał spojrzał w twarz tym ludziom i żeby odpowiedział na ich pytania. Ci ludzie nie mieli okazji zadać pytanie generałowi Jaruzelskiemu. Co złego w tym, że ci ludzie zadali pytania? Dlaczego politycy mają być oderwani od rzeczywistości? Dlaczego mamy pozwalać politykom, żeby tak sobie funkcjonowali? Podejmowali decyzje, a tu wyślemy wojska do Iraku, tu do Afganistanu, tu podejmę jeszcze inną decyzję. A to, że kogoś to dotknie, że komuś przyniesie krzywdę, to co? To jest nieważne dla polityka? Bo oni rządzą? Bo co? Bo są ponad prawem? Poza prawem? Znaczy, dlaczego zwykły człowiek nie ma prawa zadać pytania komuś, kto wyrządził mu krzywdę? Tylko dlatego, że ten ktoś jest politykiem, posłem, ministrem? No nie rozumiem ciebie.
Ale o co mi głównie chodzi? Gdzie jest ta granica, kiedy kończy się zarówno gra emocjami, którą możemy ogólnie nazwać spektaklem? Gdzie jest ta granica, kiedy ludzie powinni się przed ekranami, czytając gazetę, oglądając telewizję, interesować merytorycznością polityki, tak? I co w tym kierunku?
Ale to jest merytoryczne. Pytania zwykłych ludzi, które dotyczą ich spraw. Jeśli ktoś był pałowany przez ZOMO i prawie stracił życie, to chce wiedzieć i zapytać się generała, dlaczego tak się stało. Dlaczego zdecydował się na takie, a nie inne decyzje. To nie jest wirtualne. To jest prawdziwe życie, takie jest życie. To politycy są wirtualni, siadają w studiach, zamknięci, dyskutują sami ze sobą, oceniają sami swoje decyzje i jest im z tym wygodnie, bo jest ciepło, bo jest przyjemnie, bo są pytania, które znają.
Ale z punktu widzenia teraźniejszości.
Skonfrontowani ze zwykłymi ludźmi tracą ten spokój i opanowanie. I o to chodzi.
Ale czy dzisiaj nie jest ważne na przykład OFE? Czy dzisiaj nie jest ważna nasza... Czemu się mówi, czemu się nie...
No dobrze, no ale skaczesz z tematu na temat. No teraz mnie zapytałeś mnie, ale dobrze, ale przepraszam cię bardzo, ale nie, przepraszam cię bardzo.
Ale właśnie o to chodzi. Gdzie jest granica spektaklu? Mhm.
Teraz zbijasz, tak jak ja odpowiadał za to, co wtedy miałem rozmawiać o OFE, to było rozmowa z generałem, poczekaj, rozmowa z generałem była,
Ale nie, no teraz. Dawno.
znaczy no nie, była no z 8 miesięcy temu, tak myślę. Wtedy nie było dyskusji o OFE. Ona się zaczęła teraz, więc zobacz, no, ty mnie najpierw oskarżasz, że nie tak rozmawiam z generałem.
Nie oskarżam, ja pytam.
Nie, no dobrze, okej, no nie, lincz, że to był lincz medialny, to jest oskarżenie już.
Jak to mówił Leber, ja tylko zadaję pytania.
Bardzo cię przepraszam. Mówienie, że coś było linczem medialnym, to już jest oskarżenie. Więc oskarżasz mnie o to, że Nie tak jak trzeba przeprowadziliśmy wywiad z generałem Jaruzelskim, po czym to zbijasz, bach, bo jest OFE i dlaczego się media tym nie zajmują. Wytłumaczmy naszym widzom, że to nie jest tak, że my zamiast rozmawiać o OFE, rozmawialiśmy z generałem Jaruzelskim.
Dlatego, że ja się pana zapytałem, gdzie jest granica spektaklu. I przejdźmy dalej, naprawdę. Dobra, odcinamy się już od tamtego tematu, bo my go nigdy nie skończymy, prawda?
No. No, no.
Co zrobić, żeby jednak przekazywać informacje, a ona nie była spektaklem emocjonalnym i żeby ludzi tym zainteresować? Dlaczego ludzie nie lubią polityki oglądać?
Ale nie, no uwielbiają oglądać wciąż programy publicystyczne, polityczne, gdzie są politycy, mają bardzo dobre wyniki oglądalności, więc to jest nie.
Bo ludzie są znudzeni podobno polityką. No ale połowa narodu idzie do wyborów. Co to jest za zainteresowanie Polaków?
A to jest w ogóle problem, no ale to już od lat jest problem. To nie jest, że teraz nagle tak się stało. Znaczy od lat jest coś takiego, że połowa wyborców uważa, że nie chcą brać w tym udziału. I to jest problem, tak, zgadzam się. Ale według mnie politycy nie robią zbyt wiele, aby przekonać tych, którzy nie chodzą, aby jednak zmienili zdanie i do wyborów poszli. Najwyraźniej ta połowa społeczeństwa nie widzi nikogo, na kogo mogłaby oddać głos.
Co powiedzieć statystycznemu Kowalskiemu, żeby interesował się nudnym OFE, nudną prezydencją, która nas czeka, nikt o tym nie mówi, nudnym euro, nudnymi autostradami. Tam jest Kowalski, w tej kamerze akurat siedzi. Tam, gdzie Mateusz stoi.
Ale co powiedzieć?
Co powiedzieć? No bo tak
Ja myślę, że ludzie interesują się OFE. Znaczy, to nie jest tak, że OFE jest nudne. OFE jest nudne pewnie dla ciebie, bo jeszcze masz dużo, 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 dużo lat przed sobą, zanim w ogóle będziesz korzystał z emerytury. Dla mnie już bardziej jest interesujące pewnie, bo jestem troszkę starszy, a może nawet więcej niż troszkę.
na tam 2 lata.
<laughs> No właśnie, 2 lata jak dla brata. Ale nie, myślę, że jest wielu ludzi, których to interesuje, no bo to są ich pieniądze, tak, które gdzieś tam były przekazane. Czym innym jest to, że politycy potrafią odwracać uwagę, tak? Znaczy, zobacz, pojawiła się sprawa OFE i mamy awanturę w Sejmie o pieniądze też, które dobry Donald Tusk chce zabrać partiom politycznym.
Tak, tak.
I nagle wszyscy w ogóle żyją wokół tego, zabieramy partiom czy nie zabieramy. Nie wiem, czy w ogóle tak a propos na marginesie, nie wiem, czy wiesz, że przez 8 lat, od 2002 roku, jak partie dostają pieniądze z budżetu, dostały już w sumie 951 milionów. Tak fundujemy dobre życie partiom politycznym. No ale mniejsza z tym.
Lepiej, żeby dostali z budżetu państwa niż od jakiegoś biznesmena, prawda, który ma w tym swój interes.
No ale co? Ale przepraszam cię bardzo, ale czy dostawanie z budżetu państwa tak dużych pieniędzy jest potrzebne rzeczywiście? Ja nie mówię, że nie mają dostawać, tylko czy muszą dostawać tak gigantyczne pieniądze?
No, na pewno kolejny billboard to nie jest dobra inwestycja.
No właśnie, no, ja uważam, że nie, to jest ten sam temat.
To jest inny temat.
To jest ten temat PR-u, socjotechniki, narzucania pewnych tematów w dyskusji publicznej. Politycy świetnie to potrafią robić. Potrafią wykorzystywać także nas, dziennikarzy, do tego oczywiście. Dlatego mówię, no, pojawia się sprawa OFE, nagle jest dyskusja o zabraniu pieniędzy politykom, po czym się okazuje, że wszystko by przeszło, gdyby nie 16 posłów Platformy, tak? Znaczy partii, która tak ostro walczy o zabranie pieniędzy, więc... Ale ja właśnie po to też robiłem film, no, żeby pokazać, że są ludzie, którzy potrafią manipulować opinią publiczną i że próbuje się to robić, że nie należy patrzeć na otaczającą nas rzeczywistość zupełnie wprost.
Kończmy, bo nikt nas nie będzie chciał oglądać. <laughs> Święta się zbliżają, będzie chwila spokoju. Kevin sam w domu będzie leciał w telewizji. Oglądnie pan? Kolejny raz.
Nie, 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 proszę, nie.
<laughs>
Pewnie moje dzieciaki coś wymyślą lepszego niż oglądanie telewizji, więc to ja bardzo dziękuję.
No to dobrze, to dobrze. Dziękuję pięknie.
I wszystkiego dobrego, bo tak, bo będzie na święta już, tak?
Tak.
Tak?
No pewnie na święta, ale trzy tygodnie wcześniej.
No, prawie. A, no to już świątecznie. Wszystkiego najlepszego.
<laughs> Dziękuję.
Dzięki bardzo.